Damian Zeller cały czas mówił, że mnie kocha, a na boku miał inną laskę, więc to tylko i wyłącznie zdrajca!
Ewa, co ty odwalasz?
Szuja zdradziecka!
Zamknijcie się!
No, powiem wam, że uniwersum szkoły jest poryte.
Faceci to są jednak kretyni. Okłamują nas na lewo i prawo, a potem jeszcze myślą, że ujdzie im to na sucho. Ale koniec z tym. Pomogę Magdzie zemścić się na Maxie, a potem będę niszczyć każdego faceta, który zdradza swoją dziewczynę.
No, to dzisiaj odcinek szkoły leci, tak? Taki będzie.
No i zakładaj szybko, bo tutaj taki zegar tyka. Właśnie.
Dobra, już, umowa stoi.
Idzie zdradziecka szuja!
Ej, takich tekstów nie było w umowie, tak?
Co mówisz?
Spokojnie, ciszej.
Zdradziecka szujo? Nie słyszę, masz problem?
I jak sami widzicie, główną rolę gra tutaj Natsu. To wy podesłaliście ten odcinek, żebym go skomentował i właśnie to zrobię. Ogólnie ten odcinek szkoły nie jest ciekawy, ale wątek Natsu już tak. Ten odcinek to jest wasza wina.
To wszystko twoja wina.
Więc teraz to będziemy komentować. Ogólnie paradokumentów, gdzie wystąpiła Natsu, jest bardzo dużo. Samej szkoły ja naliczyłem chyba z 5 lub 6 odcinków, gdzie ona bierze udział. Ja to chyba nie zamierzam łapać Pokemonów z Natsu jako twarz. Dlatego, kochani, dzisiaj paradokument szkoła z Natsu w Ciumkaj Loczki. Ojeju, dziękuję wam bardzo serdecznie za 40 tysięcy łapek w górę pod ostatnim odcinkiem szkoły. To dużo. Jeżeli chcecie zobaczyć kolejny odcinek tego dokumentu, to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli będzie 30 tysięcy, to zobaczycie taki odcinek. Również zachęcam was do pisania w komentarzach, jaki kolejny odcinek szkoły mam nagrywać. Wystarczy numerek i krótki opis. Jeżeli wybierze akurat wasz odcinek, to was po prostu pozdrowię na odcinku, wkleję komentarz, że ej, to ta osoba jest winna waszej traumy. Więc zachęcam bardzo do sekcji komentarzy oraz żeby subskrybować ten kanał. Ostatnio bardzo ładnie subujecie, cieszę się bardzo. A teraz chodźcie do odcinka.
Maturzystka Ewa Karasiewicz odkryła, że chłopak ją zdradził. Wściekła dziewczyna postanowiła się na nim zemścić.
Ładnie piszesz duże litery. Szanuję.
Słuchajcie wszyscy, mam dla was bardzo ważną informację.
Jestem Natsu, oglądajcie mnie na Instagramie.
Damian Zeller cały czas mówił, że mnie kocha, a na boku miał inną laskę, więc to tylko i wyłącznie zdrajca!
Ewa, co ty odwalasz?
Szuja zdradziecka!
Zamknijcie się!
Rozumiem, że nie ma innych samochodów pod szkołą. Jest tylko jeden samochód i akurat to jest jego, który jest pod szkołą. No okej, dobra, no. To klasyk tych paradokumentach.
Jeżeli coś mówi, to zawsze...
Dawaj ten megafon.
Zdrajca! Wariancie! Jak zawsze coś mówi, to musi to być kłamstwo! Zdrajca!
Co tu się dzieje?
Zdrajca! Zdrajca!
Spokój!
Zdrajca!
Czyli jeżeli mówi, że żyje, to tak naprawdę nie żyje? Skoro wszystko, co mówi, to kłamstwo, czy ty siebie słyszysz?
Zdrajca!
Spokój, co tu się dzieje?
I fakt, zobaczcie, co ona zrobiła z moim autem!
Coś ty zrobiła, dziewczyno! Dlaczego?
Uwielbia kredki.
Ktoś mi powie, co się stało?
Należało mu się! Zdradził Ewkę, no to dostał za swoje!
Zapłacisz mi za to!
Już spokój! Słuchaj.
O Jezu, <laughs> jakie to jest przedszkole, przyrzekam. Czy oni są tutaj w wieku gimnazjalnym, w sensie starsza podstawówka, kochani? Czy to już jest początek liceum, bo tak trochę nie no, ma samochód to chyba, I guess.
To, że jesteś zła na Damiana, to wcale nie znaczy, to cię w ogóle nie usprawiedliwia, że możesz robić coś takiego. Będziesz musiała zapłacić za umycie tego auta. Rozumiesz to?
Dobrze zapłacę, ale i tak było warto!
Już spokój.
Dobra, umyję.
Zdrajca! Zdrajca!
Zdrajca narodu, zły człowiek. W sensie tak jest, w ogóle zdradzanie to jest najgorsza rzecz na świecie, nie? Ale ja wam mówię, że dokumenty mają ten talent, że nawet jeżeli stworzą dobrą postać, którą chce się lubić, no bo w fabule to ma być ta dobra postać, to z reguły właśnie wtedy ta osoba gra tą postać w ten sposób, że to w ogóle jej nie kibicujesz.
Damian totalnie przegiął. Jeżeli myślał, że może mnie zdradzać z inną dziewczyną, no to chyba się pomylił. Teraz cała szkoła już wie, że jaka z niego szuja. A ja przynajmniej się świetnie bawiłam. Nawet nie żałuję, że ten palant mnie zdradził. Jednak zemsta to najlepsze lekarstwo.
Czekaj, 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 czekaj. Strasznie sobie zaprzeczasz w jednym zdaniu. Skoro nie żałujesz, że cię zdradził, bo mogłaś go upokorzyć, ale jednak to jest twoje lekarstwo, no to o co chodzi? Strasznie to pomieszałaś, pogubiłem się.
Madziulka, co ty taka smutna?
Tymczasem Magda Graczyk, koleżanka Ewy, podejrzewa, że jej chłopak Max Frańczak też ją zdradza.
W tej szkole jest choroba zdrad.
Dziewczyna chce wykraść chłopakowi telefon, żeby przekonać się, czy jej podejrzenia są słuszne. Myśli, że w telefonie znajdzie kompromitujące Maxa dowody zdrady.
O, proszę.
Stara! Żałuj, że nie widziałaś tego, co zrobiłam z Damianem. No po prostu to było piękne, rozumiesz?
<clears throat> Zabiję go, nie?
Ej, Madzia, wszystko okej?
Okej? Okej?
A Natalia od razu. Haha, content! Oddajcie mi wszyscy swoje dusze!
Co to za laska?
Nie wiem. Będę musiała spytać Maxa, bo to jego telefon.
Co za... Jezu, czemu wszyscy faceci muszą tacy być?
Tak się właśnie rodzą aktywistki, nie? Na początku w dobrej sprawie reagują spoko, nie? Ale potem im dłużej w las, tym gorzej. Bo zaczyna sprawiać przyjemność po prostu wkurzanie innych, zwracania siebie uwagi. I jakoś ten docelowy cel, który był na początku, na zasadzie hej, chłopak mnie zdradzał, trzeba zwrócić na to uwagę, żeby już nikogo nigdy nie zdradził, nie? To potem to się przeradza po prostu w krucjatę, chodźcie za mną, wyruszamy na eskapadę. Teraz znajdziemy wszystkich mężczyzn. Co? Czy ty popatrzyłeś na nogi tej kobiety? Kurwa! Na stos! Na stos!
Nie, nie mam pojęcia. Daj spokój w ogóle.
Ale czekaj. Co ty chcesz zrobić? Ale chwila.
No co chcę zrobić? Pokażę mu to, strzelę go w pysk i z nim zerwę. No co mam zrobić?
Czy ty planujesz, że go uderzysz w twarz, ponieważ będziesz tak wkurzona, ponieważ on ciebie zdradził i się do tego przy... Czy to nie są rzeczy, które się same robią? Czy to się planuje?
A nie uważasz, że to jest trochę za mało?
Nie wiem, FKZ jak za mało. No co mam go zabić, bo mam ochotę na przykład.
O! I to jest plan. Możecie przy okazji nas też, bo to oglądamy. Nie uważam, że robimy dobrze. Dla świata.
A tam zabić od razu, nie lepiej upokorzyć? Patrz, wyobraź sobie, że zrobisz to samo, co ja zrobiłam z Damianem. No, od razu poczujesz się lepiej, uwierz mi.
Upokorzyć?
<laughs> O Jezu, ta już ma... O tam, od razu zabić. Nie lepiej na początku trochę torturować? Na początku, you know, znaleźć dobre miejsca, na przykład pod pachą tam wbijać szpikulec. Czy to nie jest lepszy plan, Ania? Czy tak nie będzie fajnie?
Ale no jak ja mam go upokorzyć niby?
No, spokojnie, daj mi ten telefon. Na pewno coś dla niego znajdziemy.
Głupia bywam.
Poczekaj, poczekaj, zrobię prezentację, będziesz mogła sobie na spokojnie wybierać tak naprawdę 30 różnych dróg, w jaki sposób możemy upokorzyć tego mężczyznę, więc na spokojnie.
Tak, wszyscy mi mówili, Max to pies na baby. Ale nie, no ja zawsze jestem mądrzejsza, mi nic nie zrobi.
Ej, a widziałaś ten filmik?
No nie wiem, no zobaczymy tylko te zdjęcia.
Czekaj.
Elo, elo, jestem MC.
O nie. Jezu, kiedy ja ostatni raz usłyszałem, że ktoś powiedział elo. Kto mówi słowo elo? Elo, elo.
Nie, nie, nie. Elo, elo, jestem MC. Kiedy słyszysz moje rymy, to od razu chcesz więcej. Jestem gangsta. Kiedy słyszysz moje rymy, to od razu chcesz więcej. Jestem gangsta.
Po co, dlaczego tak? Ja co jest?
I mam kupę hajsu, laski piszczą, kiedy ruszam do bansu. Brunetki, blondynki, ja lubię wszystkie świnki, one patrzą na mnie i mówią nice. A ja wiem, że te dzity lecą tylko na mój hajs.
Wiecie co? Wow.
<laughs> Co to było?
Nie wiem, ale to było strasznie żałosne. No to dobra.
Ej, nie wiedziałam, że z Maxa to taki raper i gangsta w dodatku.
O Jezus, ja z nim byłam. Dobra, no leci do wszystkich.
Nie, stój, czekaj!
No ale no co, no Ewka, przecież to już jest mega upokarzające, no ja nic bardziej nie znajdę gorszego na tym telefonie.
Jezu, wyobraź sobie,
To pewnie sam chciał wrzucić. <laughs> W sensie, da się znaleźć coś gorszego, Natalia się zna. Natalia dobrze wie, jak dobrze wykorzystać tą sytuację. Przecież to jest content, można zrobić dobrą miniaturkę, dobry tytuł, dobry cliffhanger, dobry początek. Pierwsza minuta najważniejsza w filmiku.
co on zrobi, żebyśmy tego do sieci nie wrzuciły.
Okej. Ta zemsta zaczyna mi się coraz bardziej podobać.
No widzisz?
Zniszczymy mu życie, będzie zajebiście.
Faceci to są jednak kretyni. Okłamują nas na lewo i prawo, a potem jeszcze myślą, że ujdzie im to na sucho.
Ja wam mówię, jak zrobić postać w paradokumencie, którą by można było lubić. No nie da się. No oprócz Damiana Petrowa. Ty jesteś taki kochany i miły. Damian, tęsknię. Szkoda, że YouTube jest w takim stanie, że nie mogę oglądać odcinków z tobą, bo ja bym tak naprawdę mógł nagrywać tylko i wyłącznie zdradę cały czas, codziennie. Aż bym obejrzał wszystkie odcinki zdrady. Uwielbiam cię. Damian. Call me. No i oczywiście ostatnio Dariuszek. Dariuszek naprawdę zaimponował mi. To są dwa wyjątki od reguły. A tak to wszyscy do kosza. Łącznie przykro mi, Natalia, z tobą. Jesteś tutaj okropna. Ale jako postać. Powiem ci, że gdybym ciebie nie poznał w prawdziwym życiu i gdybym nie widział dwóch filmików, w których jesteś youtuberką, to bym nawet powiedział, że jesteś aktorką z paru dokumentów. W sensie ładnie się tam wtapiasz i dobrze ci idzie. Widać, że profesjonalistka w paru dokumentach.
Ale koniec z tym. Pomogę Magdzie zemścić się na Maxie, a potem będę niszczyć każdego faceta, który zdradza swoją dziewczynę.
Takiej origin story Batmana, tylko że z Natsu w roli głównej. Zamiast łapać gangsterów i przestępców, to ona łapie facetów, którzy zdradzają kobiety. To jest pomysł na serię na YouTube, Natalia. Może warto w tą stronę tam iść.
Wy sobie żartujecie, tak?
Nie, mój drogi, to nie są żarty.
To są fakty.
To są fakty. Słuchaj, wszyscy się dowiedzą, co zrobiłeś Magdzie. I po całej szkole masz chodzić w tej koszulce.
A jak ktoś cię spyta, o co chodzi, to grzecznie odpowiesz: jestem zdradziecką szują, zdradziłem Magdę z inną laską.
Jesteście nienormalne.
Nienormalny to ty jesteś.
Nie, to jest dobry kontent akurat, bardzo mi się to podoba. Znaczy, okej.
No i zakładaj szybko, bo tutaj taki zegar tyka.
Właśnie.
Dobra, już, umowa stoi.
Tak?
Zakładam.
Czy one będą miały historię tego, że zjedzą własny ogon i w takim szale upokarzania zdradzieckich mężczyzn one tak naprawdę same zdradzą jakiegoś mężczyznę i staną się tym, co chciały zwalczyć? Przecież to byłby idealny materiał na film, kochani. Głęboki z morałem Maja Staśko dałaby dislike.
Dobra, teraz słuchajcie wszyscy, idzie zdradziecka szuja!
Ej, tak.
Siema, Maxi, co to jest za koszulka?
Nic.
Wytłumacz koledze, o co chodzi.
Mordko, zdradziłem dziewczynę i każą mi w tym chodzić.
Głośniej, bo chyba nikt nie słyszał.
Zdradziłem Magdę z inną laską i każą mi nosić, chłopie, taką bluzkę. Czujesz to? Normalne.
Zdradziłeś dziewczynę z inną laską? A z ciebie
Tak, powiedział to teraz. I po koszulce da się domyśleć bardzo łatwo. Ale no.
Naprawdę jesteś zwykłą świnią.
Prosiakiem obleśnym.
Ojej, jakie świnki z twojego filmiku!
Zadowolone?
Po prostu ludzie chodzą, wyzywają go. <laughs> I tyle, i tyle.
Max zgodził się na upokarzające żądania Ewy i Magdy, ale nie wie, że dziewczyny go okłamały i wrzuciły już ośmieszający go filmik do internetu.
O pokój nauczycielski nie zapomnij zahaczyć.
Właśnie!
Ej, pogięło ci, oddawaj ten telefon.
Miałyście tego nie wrzucać do neta, tak?
Ojeju, paluszek mi się omsknął.
Tak jak ty okłamałeś Magdę, ty zdradziecka szujo.
Tak kończą zdradzieckie szuje.
Aha. <clears throat> Nie wiem, mam ambiwalentne odczucia w ogóle co do tego, co oglądamy, wiecie? Może dlatego, że nie jestem babą, że jeżeli ktoś jest kobietą, która kiedyś była zdradzona, to ogląda to z wielką satysfakcją, co szanuję, that's fine. Po prostu nie wiem, jest to strasznie głupie, co oglądamy, that's all.
Ej, koleś, szacun, Jay-Z się chowa.
I wy też, dobra?
Tylko się nie popłacz, Maksiu.
Uuu, ale wyszło!
Hej, dziewczyny.
Ewa zamieściła na portalu społecznościowym post, w którym ogłosiła, że pomoże każdej dziewczynie zemścić się na niewiernym chłopaku. Jej postawa bardzo podoba się Poli Szymańskiej z licealnej 3B.
No ale zobacz, ona tutaj pisze, że upokorzy tak każdego faceta, który zdradzi swoją laskę. No nie mów, że tego nie popierasz.
Czy to jest jej kolejny klient? God damn it, w sensie pomysł ogólnie jest spoko. Nie zrozumcie mnie źle, mam wrażenie, że TVN jest kreatywny w pisaniu tych scenariuszy. Ciekawe, czy po prostu młodzi ludzie nie biorą udziału w takich wymyślnych pomysłach. Ale kochani, nie dałoby się zrobić to tak, że my byśmy naprawdę kibicowali tym dziewczynom, no boli mnie to. Ja nie czekam na tą zdradziecką szuję, którą będą w kreatywny sposób upokarzać. Ja czekam na te dziewczyny, które są tak irytujące, bo drą ryja, żeby się z nich nabijać. Czy taki efekt chcieliście uzyskać?
Słuchaj, masz odwalić się ode mnie na fejsie, słyszysz?
Zapomnij, jedyne co ty robisz właśnie na tym fejsie, to obrażasz innych i wyśmiewasz się z nich. Co ty myślisz, że ja ci to tak odpuszczę? Nie ma mowy.
Posłuchaj, frajerze. Rób co mówię, albo cię zniszczę, rozumiesz?
Wow.
Co tu się dzieje?
Spokojnie.
Co to za hałasy?
Nic, my tylko rozmawiamy.
No właśnie słyszę. A myśmy ostatnio nie rozmawiały na temat twojego zachowania.
A czy wy możecie przestać rozmawiać wszyscy w kiblu?
Tylko tak dłużej go pocałuj, żebym zdążyła zrobić zdjęcie.
Cześć.
Hej.
Mam dla ciebie taką małą niespodziankę.
Co?
Jak długo jeszcze? Bo to jest już ta trzecia dziewczyna, tak? I trzeci chłopak, który zdradza.
Hej, co jest?
<laughs> O co ci chodzi? Nie podobało ci się?
Nie, no tego nie powiedziałem, ale dlaczego to zrobiłaś?
Miałam na to ochotę.
Czemu oni mu gratulują? Za co? Że stał?
Matylda udaje zrozpaczoną. Chce w ten sposób przekonać Ewę do zemsty na Jacku.
Wszystko okej, Matylda?
Nie, Jacek mnie zdradził.
Jacek?
No Jacek Kosmalski, chodzimy ze sobą od miesiąca. Ale to już przeszłość. Zresztą sama zobacz. Całuję się z jakąś inną dziewczyną.
Co za bydlak! Musisz mi pomóc. Wiem, że mścisz się na takich zdrajcach jak on. Widziałam twój post na fejsie. On mnie tak skrzywdził.
Matylda, po pierwsze to przestań fejkować płacz, bo naprawdę ci to nie wychodzi.
Wow! Wow!
A po drugie, przecież ja dobrze wiem, że sama potrafiłabyś to zrobić, więc dlaczego nie umiesz się sama na nim zemścić?
Okej, sytuacja jest taka, że Bolkowska się na mnie uwzięła i dlatego nie mogę nic mu zrobić. Dlatego stwierdziłam, że zagadam z tobą.
Mhm. I nie mogłaś tak od razu, tylko musiałaś udawać rozpacz?
Już dobra, to załatwisz go czy nie?
Wy nie jesteście normalne. Wy jesteście totalnie p***ne.
Ale wy serio ze sobą chodziliście? Nie wiem, jakoś nie kojarzę.
A co, wszystkie pary w szkole kojarzysz? Zobacz, nasze wspólne zdjęcie. I co, pomożesz mi?
Stanęłam obok niego i zrobiłam zdjęcie z nim. Jesteśmy razem.
Tak go urządzę, że pożałuję, że się urodził.
Super.
Masz to jak w banku.
Justin Bieber zdradził Hailey Bieber z Little Monster, bo Little Monster dotknęła jego ręki. Podobno.
Matylda Przybylska z licealnej trzeciej B okłamała Ewę Karasiewicz, że chodziła z Jackiem Kosmalskim i że Jacek ją zdradził. Matylda liczy, że dzięki temu Ewa publicznie skompromituje Jacka, którego Matylda nie znosi.
Porządnie upokorzyć, no to muszę coś o nim wiedzieć, żeby uderzyć, wiesz, ten czuły punkt. Rozumiesz?
A co ja mam do tego?
No jak to, co? Chodziłaś z nim?
No tak, ale była z nim krótko, tydzień, może dwa.
A nie mówiłaś, że miesiąc?
Oczywiście, że miesiąc. Poli się porąbało.
A no tak, sorry, miesiąc.
Znaczy ja wiem, o co wam teraz tu chodziło zrobić, ale to jest za każdym razem taki cringe. Jak wy chcecie zrobić taki zabieg filmowy, ale robicie go w taki nędzny sposób, że on jest taki oczywisty. W sensie, najgorzej co wam idzie wszystkim aktorom z paru dokumentów, to jest udawanie zaskoczenia, pomylenia się, przejęzyczenia. To robicie najgorzej.
No dobra, to wracając do tematu. Wiesz, on musi mieć jakiś słaby punkt albo, nie wiem, jakiś przedmiot, no, nie wiem, na którym mu zależy i wiesz, mogłabym go zniszczyć, albo może czegoś się boi.
A bo ja wiem, jakoś nic mi nie przychodzi do głowy.
Serio, dziewczyno, chodziłaś z nim przez miesiąc. Musiałaś coś zauważyć, no weź się jeszcze zastanów.
No chodziła z nim przez miesiąc, to nie jest jakoś super długo, żeby postać człowieka, ale okej.
Nie będę się zastanawiać, bo jak tylko o nim pomyślę, to zaraz przypominam sobie o zdradzie i ja nie chcę o tym myśleć. Wiesz co, ty lepiej go załatw, zamiast mnie przesłuchiwać.
Dobra, ale chilluj, dziewczyno.
Wiesz co, dobra, na maksa mnie zdenerwowałaś. Chodź, Pola, idziemy.
No już.
Czekaj, to ona ma ci pomagać? Ale ty się na nią wkurzasz, że zadaje pytania? I ona ma dalej ci pomagać?
W sensie, chce ci pomagać? Nie rozumiem tej zależności, w sensie, na co powinno być takim razie na to wywalone, bo po co miałaby ci tak pomagać pro bono? Chyba że bierze hajs, albo ona służy społeczeństwu. Ona musi wszystkich tych chłopaków znaleźć w szkole. Dać im swój merch.
Ewa to mnie zawsze potrafi wkurzyć. Ma proste zadanie upokorzyć Jacka i zamiast to robić, to wziął jej się na jakieś śledztwo.
Ona se zęby zaraz pogryzie. <laughs> To jest niesamowite, jak ona jest wkurwiona.
Ej, Jacek, słuchaj, masz może sekundę?
O proszę, słynna mścicielka, mam nadzieję, że ci nie podpadłem.
No, a zdradziłeś swoją dziewczynę?
Ja tak nie robię, zresztą nie mam dziewczyny.
A Matylda Przybylska?
Co z nią?
No, jak to co? Byliście niby w poprzednim miesiącu razem.
O czym ty mówisz? Kto ci taki bzdur nagadał?
No, a jak myślisz? No, Matylda, tak? Nawet mi pokazała wasze wspólne zdjęcia, wyobraź sobie.
Nie no, co? Chyba sobie żartujesz, jakie zdjęcia?
No nie. Nie. Natsu się miała zesrać na końcu, a nie rozkminić ten plan i jednak okazać, że ona jest nieomylna. Ona miała być omylna. Właśnie miała zjeść własny ogon, to byłaby ciekawa historia. Teraz robicie po prostu z tego nudny, nudny materiał, nie? Naprawdę. Ona to wszystko przejrzała. Pewnie przeczytała wcześniej scenariusz Natsu i miała takie, ja wszystko wiem. Ja się domyślam.
No nie no, przecież to jest ewidentny fotomontaż, no co to ma być?
Tak? I powiesz mi, że niby to zdjęcie to też jest fotomontaż?
No akurat z nią to się całowałem, ale ona podeszła do mnie bez powodu i mnie zaczęła całować, daj spokój.
<laughs> Bez powodu.
No tak, no ja jej prawie nie znam, ja nie wiem, co to jest grane w ogóle.
Jak to nie wiesz, co to jest grane?
No nie wiem.
Jeszcze się nie domyśliłeś? No słuchaj, najprawdopodobniej Matylda chce się, nie wiem, na tobie jakoś odegrać albo coś, no bo słuchaj, podbiła do mnie, że niby ją zdradziłeś.
A w końcu pamiętam, ogłosiłaś w necie, że zemści się na każdym facecie,
Każdy facet pożałuje!
który zdradzi swoją laskę i dlatego pewnie nasłała ciebie na mnie. O ta skubana.
No i na twoje szczęście zaczęłam drążyć temat, no i doszłam do tego, że nie byliście razem, że te zdjęcia wspólne to jakiś fotomontaż, a ta dziewczyna, która do ciebie podbiła, zaczęła cię całować, no to nie wiem, <laughs> Matylda jej zapłaciła albo coś.
Na bank.
Nie no, to laska ma nierówno pod sufitem. Ja zaraz z nią pogadam.
No i to porządnie.
Wy nie macie sufitu w szkole. Co ty gadasz, chłopie? Jak wy macie równo pod sufitem, to lecicie w niebo, do kosmosu aż na księżyc, chciałbym tylko zauważyć.
Ten jest świetny, mówię ci, sam zobacz.
Ewa spotkała się z Jackiem, żeby zaplanować zemstę na Matyldzie Przybylskiej.
No jakie dziewczyny nie czytały komiksów.
Niespodziewanie podczas narady odkryli, że mają wspólne zainteresowania.
O nie! Mają wspólne zainteresowania. To już będzie związek, tak? Ty też się uczysz w szkole? O.
Jeszcze mi powiesz, że jarasz się serialami fantasy i mogę cię oficjalnie nazwać najfajniejszą dziewczyną na świecie.
<laughs> Nie, akurat smoki i czarodzieje mnie nie interesują.
A to spierdalaj.
Bardziej jakieś dobre science fiction czy coś.
No jak widać,
Fantasy jest fajniejsze niż science fiction.
Kropka.
Ej, bo zaraz ja ci zacznę jakieś wady wyliczać, co?
O, bardzo chętnie posłucham moich wad, ale może przy jakiejś dobrej kawie albo pysznym torcie, co ty na to?
No akurat pyszne torty to ja lubię.
O, widzisz, kolejna rzecz, która nas łączy. No to co? Ja znam taką fajną kawiarnię całkiem niedaleko i uważam, że jest naprawdę super. Co ty na to? Może idziemy?
No to skoro jest taka super, no to dlaczego miałabym odmówić?
No to fajnie, to jesteśmy umówieni, tak?
Pewnie.
Co wy robicie w tej szkole? Czemu macie czas, żeby sobie gadać w jakiejś salce i możecie sobie wyjść potem w momencie, w którym chcecie?
Ale słuchaj, bo wydaje mi się, że mieliśmy rozmawiać na temat zemsty na Matyldzie.
A, bez sensu. Dla mnie to jest strata czasu.
No, masz rację. W sumie też wolę ten czas spędzić w dobrym towarzystwie.
O, ale tak dla ścisłości to ja jestem tym dobrym towarzystwem?
Nie, święty Mikołaj.
A kurde, znowu mi sprzątał dziewczynę sprzed nosa.
<laughs> Co za głupek. Mój były chłopak tak mnie wkurzył, że naprawdę nie sądziłam, że tak prędko z kimkolwiek się umówię. No ale z Jackiem tak świetnie mi się gada. No więc w sumie czemu nie? A na Matyldę byłam wkurzona, ale w sumie nie chce mi się na niej już odgrywać. Szkoda mojego czasu.
Czy ty już właśnie zrzuciłaś pelerynę? Ty już masz takie... A, dobra.
Ej, ty, idzie Ewa. Może z nią pogadaj.
A żebyś wiedziała. Dlaczego jeszcze nie upokorzyłaś Jacka? Czemu to tyle trwa?
Czemu ten człowiek nie ma twojej koszulki?
Jesteś żałosna.
A ty jeszcze bardziej. Nie chce mi się w ogóle z tobą rozmawiać. Ale w sumie to mogę ci podziękować, bo dzięki tobie poznałam Jacka i jest świetnym kolesiem i idziemy po lekcjach na kawę. I w ogóle żałuj, że nie widzisz swojej miny, bo gdybym ci zrobiła zdjęcie, to chyba by mi telefon eksplodował.
Kurde, ale się porobiło.
Dopiero się porobi. Ja już załatwię tą bezczelną szmatę.
Bo będzie jakiś finał. No powiem szkoła, że imponujecie.
Nie daruję Ewce, nie dość, że nie dotrzymała umowy, nie upokorzyła Jacka, to jeszcze mnie obraża. Już ja jej pokażę.
O Boże, jak dobrze, że jesteś z nami. Super się bawię.
Ciekawe, jak jej się uda wyjście z Jackiem, jak będzie cała mokra, jak kura.
Wow, ona już mówi, co się wydarzy, ale nie mówi nam swojego planu, ale ona już na to wpadła, mówiąc, że ona na coś wpadnie. 1000 IQ, my nie nadążymy.
Matylda?
Umyj się, śmierdzisz!
Co to ma znaczyć?
Ja przepraszam, to było niechcący.
Dość. Idziesz pod mój gabinet i tam na mnie czekasz. Ani słowa więcej.
Pani dyrektor, chce pani może chusteczkę?
Nie. Dziękuję.
Nie? Jestem nymfą leśną. Poza tym padał tutaj deszcz, co nie, młodzi studenci? Tutaj? Padał deszcz na tej przerwie. Proszę iść na miejsce. <laughs> Tylko w ten sposób da się z tego wyjść z twarzą. Darek, włączaj zraszacze, pali się! A ciekawe, jakby zareagowała, gdyby się zesrała.
No Jezu, nie mogę mieć już moich brudnych wyobraźni, które nikogo nie bawią. No wyobraźcie sobie, że zamiast być oblaną wodą, to jest oblana sikami lub czymś innym. Czy wtedy też tak by wyszła z twarzą? Bo ona tutaj całkiem by dobrze zagrała. Podoba mi się ta scena.
O kurde, nie wierzę, nie wierzę po prostu. Widziałaś to?
No widzisz, nie trzeba było wcale upokarzać Matyldy. Jest na tyle głupia, że sama to zrobiła.
O, to jak większość influencerów, nie? Wystarczy dużo czasu, aby się sami zesrali.
<laughs> Myślałam, że ten dzień nie może być fajniejszy. A tu proszę, Matylda na sam koniec sama się pozamiatała. I dobrze jej tak.
Natsu bardzo mnie niepokoi, jak bardzo dużo sprawia przyjemności ta sytuacja i poprzednie, nie? To jest niepokojące, ale cieszę się, że się dobrze bawisz.
Jeszcze rano byłam wkurzona na wszystkich facetów, no ale Jacek naprawdę mi się podoba i chyba dam mu szansę.
Uff, Jezu, chłopacy, jesteśmy bezpieczni. Byliśmy już bardzo blisko. Bycie totalnie skancelowanym przez Natsu, ale...
Ewa Karasiewicz zaczęła chodzić z Jackiem Kosmalskim. Dziewczyna cały czas przyjmuje od innych uczennic zlecenia zemsty na niewiernych chłopakach.
Nie przejmuj się, wszystko będzie dobrze.
To jest trochę motyw jak w Education na Netflixa, tylko to jest cheat education od TVN-u.
Jak coś wymyślę, to od razu się do ciebie odezwę, okej?
Okej, dzięki bardzo.
Załatwimy tego drania.
Cześć, kochanie.
Hej.
To jest jej pasja, nie? I też zaglądanie do telefonu swojego chłopaka codziennie o 8 rano oraz o 19.
Na którego biedaka padło tym razem?
Biedaka sam sobie zasłużył.
No to na pewno, ale wiesz, jak już go ukażesz, to może znajdziesz czas, żeby pójść do kina ze swoim chłopakiem.
I żeby mnie ukarać! Czasami sam cringe'uję z własnych komentarzy tak mocno, że po prostu mam ochotę to tylko wyciąć, nie? Już powiedzieć Dawidowi, nie, nie, nie wrzucaj tego, nie wrzucaj tego.
Powiem ci, że bardzo chętnie, wiesz, wymyślanie tych wszystkich zemst i tak dalej jest bardzo męczące i chwila odprężenia mi się przyda.
No, zgadzam się. No, to na jaki film idziemy?
Nie wiem, trzeba pomyśleć, ale w sumie dam ci wolną rękę.
Tyle. Dobre zakończenie. No, okej. Powiem wam, że Pawełek wyszedł trochę gorzej i widać było u Pawła, że on nie jest aż tak doświadczony jak Natalia w występowaniu w tych produkcjach, więc to jak najbardziej na plus. Chociaż ja Natalię poznałem prywatnie oraz widziałem jakieś filmy na YouTubie, więc również tak samo jak przy Pawle moje zwierciadło jest zakrzywione i inaczej patrzę na to wszystko. Ale już pomijając samo aktorstwo, uważam, że ona po prostu swoją twarzą, swoją zachowaniem bardzo pasuje do konwencji programów, w których występuje, więc na pewno tu się tak nic nie gryzie. Nie jestem jakby wklejona z dupy i totalnie nic nie ogarnia, tylko she adapts. Ona podąża za nurtem i się tam odnajduje.
No dobra, to na tyle. Liczę na wasze propozycje, co komentować następnym razem. A jeżeli chodzi o szkołę, ale również przed nami dużo, dużo innych nowości. To jest bardzo ekscytujące, jaka teraz droga się przed nami otworzyła. No i mam nadzieję, że wy również jesteście podekscytowani. Widzę to po wyświetleniach, widzę to po aktywności i to mnie bardzo cieszy, ale muszę trzymać formę, tak? Żeby to w ogóle się dało oglądać, tak? Więc no, postaram się. Chyba nie trzymajcie się. Życzę wam miłego tygodnia. Widzimy się już niedługo. Hej!